Cześć, z tej strony Sopelska, a to dom wróżki z najnowszym dodatkiem wróżki Zew Natury to się chyba nazywa. Nie, Czar natury, pardon, Czar natury. I oczywiście przed Wami widzicie dom. Jest to dom przede wszystkim zbudowany z samego dodatku najnowszego oraz z samej czystej podstawy, więc tutaj nie kombinowałam z innymi rozszerzeniami, mamy to, co mamy. No i oczywiście dwa pokoje, w tym pokój dziecka, w tym pokój także dorosłej wróżki, bo chciałam jakby wszystko wykorzystać, co się da. Oczywiście nie wszystkie obiekty wykorzystałam, ale oczywiście no, próbowałam tutaj kombinować, więc poniekąd zrobiłam sobie z tego dosyć takie wyzwanie, szczerze mówiąc, bo nie jest łatwo zrobić coś z podstawy i jednego dodatku. Znaczy, no, można coś wykminić. Oczywiście jak najbardziej coś czasami naprawdę wyjdzie, naprawdę super dużo ludzi robi naprawdę bardzo świetne rzeczy z jednego podstawy, z podstawy i dodatku, więc no tutaj ja tutaj kminiłam. Wyszło to, co wyszło. Bryła nie jest zbytecznie skomplikowana, tylko jest oczywiście nieco taka, no prosta, bym powiedziała. Tam sobie dodałam zaokrąglone jakby ściany, <laughs> których bardzo nie lubię i chyba większość graczy nie znosi. No i też mówię szczerze, że nie wiem, kiedy wszedł ostatnio, w sensie ten najnowszy dodatek, czy to było 2 tygodnie temu, czy też nie. Ja sobie tam trochę go, wiadomo, ograłam, no zbudowałam. Mam kilka pomysłów, żeby połączyć budowlę z innymi dodatkami, rozszerzeniami i tak dalej. No w każdym razie bardzo mi pasuje do tego wróżkowego dodatku, tego czaru natury. Przede wszystkim kraina magii to po prostu moim zdaniem super będzie się komponować, jeżeli coś z tego można wykminić, to właśnie najbardziej z krainą magii. Rzecz jasna, dom posiada bardzo dużo balkonów, nie jest też jakiś duży i wszechstronny, zrezygnowałam w nim ze schodów właśnie z tego względu, że pomyślałam sobie, że to są wróżki, a tak szczerze to nie mogłam włożyć tam schodów, więc jest to chyba najbardziej taki niezbliżony dom do realistycznego domu, z tego względu, że ja zawsze staram się zrobić trochę realizmu tam dodać. Nie mówię, że to zawsze jest jakiś super, no bardzo super żywy realizm, ale no zawsze staram się uzyskać ten efekt, więc tutaj mamy po prostu coś zdecydowanie bardziej bajecznego i pozbawionego być może schodów, które no, mogłyby tam być, ale zabierały mi zbyt dużo miejsca, a że wróżki sobie potrafią latać bardzo szybko, no to pomyślałam sobie, że no wróżki mogą sobie po prostu tam podlecieć niż wchodzić po drabinie i jakby to jest jak najbardziej okej.
No też ten dom jest, wiadomo, z balkonami, jak już wspomniałam, bo czar natury mi się kojarzy właśnie z naturą i też postanowiłam zrobić ogród trochę bardziej też taki, no powiedzmy, no bardziej jest to dom przeznaczony do spędzania czasu na dworze i szczerze powiedziawszy, te wróżki nawet by nie potrzebowały tak szczerze domu, tylko wystarczyłoby im posiadanie tego domku takiego małego dla wróżek i one by tam ze spokojem przeżyły, więc to by było dla nich dobre, tak myślę. Więc <laughs> nawet wydaje mi się, że nawet nie potrzebują one domu. Szczerze, wszystko co powiem o tym dodatku to jest tylko i wyłącznie moja opinia. No i tak szczerze, to nie jest jakaś taka super recenzja, że ja powiem, pokażę cokolwiek, tylko jakby te filmiki są po to, żeby było można sobie puścić, posłuchać, jak się sprząta, no i generalnie odkryłam, że lubię robić takie rzeczy i w jakiś sposób to sprawia mi jakąś przyjemność, więc dlatego sobie gadam i sobie buduję, no bo lubię po prostu. I może wiadomo, że nie jest to jakiś właśnie, mówiłam, kanał o pokazywaniu, że to jest takie super, wiadomo, że wam polecę to i czy nie polecę. Nie, po prostu tutaj jest to moja opinia i też równie dobrze mogłabym wam podać właśnie przepis na omlet, który niedawno odkryłam. Ale w sumie podam wam przepis na omlet, który dawno odkryłam, w sensie niedawno odkryłam, bo był w zasadzie genialny ten omlet, więc ja mówię, ja mogę sobie na tych swoich vlogach, filmikach mówić co chcę, bo mogę. I swoją drogą to robi się ten omlet tak samo jak naleśniki, tylko oddziela się białko od jajka, dosypuje się cukru pudru, ubija się to białko, no i oczywiście do drugiej miski trzeba dodać przede wszystkim jajka, mąkę, mleko i można dodać cynamon albo trochę cukru, jak ktoś woli. I potem wymieszać białko i włożyć na patelnię. 4 minuty na jednej stronie, 4 minuty na drugiej stronie i mamy przepyszny słodki omlet, do którego można dodać owoce, można dodać również skyr albo jogurt naturalny. Ja bardzo lubię ze skyrem i cynamonem sobie posypać i oczywiście przede wszystkim bo jakieś borówki, jakieś maliny, jakieś owoce, no to to jest super. Można zjeść z miodem, można zjeść z dżemem, kto jak kto woli, więc tutaj jest właśnie przepis, który chyba wzięłam ze strony, w sumie z Pinteresta, a tam był link do chyba strony Ania Gotuje czy coś w tym stylu, więc tak dzielę się tym i to się nazywa omlet cesarski. Tak tylko mówię, ale wracając <laughs> właśnie do domu, bo mogę mówić co chcę, i to jest moja opinia, wracając właśnie do tego dodatku, czy to jest jakiś taki konieczny dodatek, który trzeba posiadać, żeby mieć? No wydaje mi się, że nie, że jakby on jest spoko, ale, no właśnie ale, lepiej kupić go chyba <laughs> na wyprzedaży moim zdaniem, niż tak, że to nie jest taki jakby pożądany moim zdaniem super jakby dodatek. On jest ok, on jest fajny, można się naprawdę pobawić i też dosyć ciekawa rozgrywka jest, tak, oczywiście, ale no są dużo lepsze dodatki typu na przykład Rancho, czy też na przykład Życie i Śmierć, które wymieniam chyba niemal w każdym moim filmiku, bo bardzo uwielbiam, bardzo kocham i tam rozgrywka jest super, obiekty są super, wiadomo, ludzie mają różne gusta, o gustach niby się nie dyskutuje, a jednak ja o nich mówię. No dobra, wiem, każdemu może się podobać coś innego i to jest jakby jak najbardziej okej, jak najbardziej w porządku, można lubić co się lubi. Ale patrząc na ten dom, to chcę powiedzieć, że zastanawiałam się, czy zrobić dom leśnej wróżki, czy zrobić dom bardziej takiej różowej wróżki, czy zrobić dom dobrej wróżki, czy zrobić dom mrocznej wróżki. No i dom mrocznej wróżki jeszcze zrobię, ale zrobiłam taki dom chyba bardziej leśnej wróżki, ale też takiej różowej leśnej wróżki, takiej bardzo wiosennej, która uwielbia trochę różu, trochę fioletu, takich różnych kolorów. Taka wiosenna wróżka moim zdaniem może tu mieszkać, a niekoniecznie taka mroczna, nie? W sensie ja tak myślę o tym domu. No i oczywiście mówiłam, że ma ogród i można oczywiście uprawiać aptekarstwo, bo zrobiłam oczywiście na dole taki gabinet aptekarski i dodałam tam też kilka ziół i w ogóle, ale wiecie, jestem trochę rozczarowana, bo ja myślałam, że z tych roślinek będzie można robić też jakieś, w sensie z tych roślinek nowych, co dochodzą do tego dodatku, że można też robić jakieś leki, a tu się okazuje, że je wystarczy pielęgnować. No i jakby to jest okej, tylko ja myślałam, że nie wiem, ci Simowie będą zdobywać jakieś tam roślinki i je będą kruszyć, ale jednak nie mogli, chyba że ja czegoś nie odkryłam, ale wydaje mi się, że nie. Myślałam, że już prawie wszystko ograłam, a chyba, no nie wiem, w sensie zostało mi jeszcze kilka bajek, baśni do zdobycia w mojej rozgrywce, więc no zastanawiam się. Jeśli chodzi o okolice, tak właśnie to najbardziej mi się podoba właśnie w sensie w tym otoczeniu, ta dzielnica, powiedzmy dzielnica, z właśnie tym wróżkowym vibe'em. I też druga, co mi się podoba, ta dzielnica, to jest ta taka roślinna, ona też jest jakby okej, ale ta z wróżkowym vibe'em jest najlepsza, w sensie ta magiczna okolica. A miasto, ja uważam, że miasto jest straszne i to jest moja opinia i nikt jej nie zmieni. Miasto jest straszne, jest takie przytłaczające, takie są te kolory, a i są te budynki, ale mnie to przytłacza i ja bym nie chciała tam mieszkać z simem osobiście. Może dom bym wybudowała jakiś, ale osobiście mogło to być troszkę inaczej. Bardziej mogły być te domy może drewniane, nie wiem właściwie jakie mogłyby być, ale jakoś mnie nie przekonuje to miasteczko, które jest w tym otoczeniu. Najbardziej właśnie przekonuje mnie ta wróżkowa kraina magii.
I to jest moje oczywiście zdanie i <laughs> ja go chyba raczej nie zmienię. No i tak szczerze mówiąc, obiekty są bardzo ładne. No nie powiem, że nie. Naprawdę są piękne. One są w zasadzie nietypowe, bo one nie są takie uniwersalne, że wszędzie je gdzieś tam włożymy, tylko one są do takich bardzo dziwnych wnętrz, wydaje mi się. Też tym bardziej magicznych, bo to jest magiczny dodatek. Bo generalnie, no jak zrobimy sobie taki zwykły dom, to ewentualnie dodamy tam jakieś szczegóły z tego, ale no to jest właśnie taki vibe magii i też, jak mówiłam, pasuje z krainą magii i nie zmienię tego zdania, ale też mam właśnie pomysły też na jeszcze kilka innych domów. Jestem tym podekscytowana, bo pewnie nie wiem, czy je zbuduję. Znaczy jeden zaczęłam już budować, ale no nie wiem, czy zbuduję taki trzeci projekt, który mi się narodził w głowie. A uwierzcie mi, w głowie to zawsze wyglądało, a potem gram w Simsy i takie, o nie, mam ograniczenie. I w zasadzie w tym domu jest pełno zieleni. O Jezu, w ogóle uwielbiam te barierki z tymi kwiatkami. Wiecie, co one doszły w tym. One są mega piękne i ja je uwielbiam i ja je kocham. I to już są moje ulubione barierki, koło moich ulubionych barierki i w zasadzie nie wiem, jakie są jeszcze moje ulubione barierki, bo widzę przed oczami tylko te z kwiatami. Jeszcze tylko takie małe przypomnienie, że w zasadzie jeśli chcecie zobaczyć całość domu na zdjęciach, to oczywiście te zdjęcia są zrobione jakby no z tyłu, w sensie jakby na końcu filmiku, nie że z tyłu, tylko na końcu filmiku. I jeszcze chcę powiedzieć, że jak robiłam ogród, to ja go zalesiłam, właśnie żeby był troszkę dziki, wiadomo, magiczny troszeczkę też, ale żeby był dziki, tam zrobiłam wodę, bo woda mi się strasznie kojarzy właśnie, nie wiem, w sumie z naturą być może, no ja, Jezus Maria, z naturą mi się woda kojarzy i dodałam też tam świetliki do tej wody. No musiały być świetliki, nie wytrzymałabym, jakbym nie dodała świetlików i oczywiście ważek. Chciałam jeszcze dać aligatora, ale mówię, dobra, nie będę już taka, po prostu aligatora może dodam do innego domu, bo też by pasowało właśnie do takiej mrocznej wróżki pasowałby aligator. Ale znaczy to nie jest mroczny dom wróżki, tylko bardziej takiej wiosennej, kolorowej wróżki, takiej och, ach, różowej, że po prostu ta ona leci i zbiera pyłek magiczny. No idealny. Szkoda, że te pyłki magiczne... A w zasadzie spoileruję, bo tak mi się przypomniało, że o, szkoda, że magiczna wróżka nie może zbierać jakiegoś czarnego pyłu, nie? Ale w zasadzie no nie może w każdym razie, ale kiedy mamy aspirację, jedną aspirację, to ona nam się, właśnie tą aspirację z wróżkami, to ona nam się rozdziela na aspirację z wróżkami, w sensie, że mroczna wróżka, zła wróżka, czy tam dobra wróżka, w sensie jakby możemy iść tymi dwiema drogami. I to wydaje mi się okej, że jest jakieś to rozszerzenie, jakby jest to w porządku. I oczywiście tam dwie cechy, pamiętam, że nowe dochodzą, tam miłośniczka roślin, no fajnie, fajnie, w sensie w sumie chociaż dla mnie to jest takie równe z miłośnikiem natury. No dobra, może nie, no bo wiadomo, ktoś może kochać rośliny doniczkowe, a ktoś może kochać po prostu naturę w swoim ogrodzie lub po prostu w parku. No dobra, może trochę nie, chociaż no, wydaje mi się, że osoby, które hodują jakby kwiaty, to bardzo lubią naturę, ale w sumie nie hoduję dużo kwiatów, w sensie i kocham naturę i uwielbiam naturę. <laughs> Wiecie, co chcę przez to powiedzieć. Oczywiście przed Wami powstaje bujny las, jest także pomost, w zasadzie nie pomost, bo pomost jest nad jeziorem. Dwa mosty do przejścia, jeden jest przejściem most do domu, a drugi most jest odpowiedzialny za przejście do właśnie pracowni aptekarza. W sensie chyba jak ma się dodatek dochodowy hobby, to można otworzyć chyba aptekę generalnie. Można wytworzyć lek, powsadzać na półki i posprzedawać. Wydaje mi się, że to jest jakby spoko, nie? Jakby okej, fajnie pasuje tutaj właśnie ten dodatek dochodowy hobby pod to, żeby sobie otworzyć aptekę, jak ktoś bardzo by chciał. W zasadzie ja zrobiłam pracownię, bo wiadomo, że robiłam dodatek i podstawę razem i nic innego więcej tam nie kładłam w zasadzie. I również chcę Wam powiedzieć, że jeżeli widzicie takie tarasy z tyłu domu, to dodałam tam dwa drzewka i takie dwa drzewa z, mówcie mi szybko, aha, z dodatku Czar natury z Debuga i one generalnie no, zawadzały mi, bo okazywało się, że doniczki, które są, są jakby niefunkcjonalne i włożyłam tam po prostu inne drzewo z podstawy i które, wiecie, miałoby podtrzymywać ten balkon taki do góry, co się wchodzi po drabinkach, więc no zrobiłam to po prostu tak, żeby to było funkcjonalne w zasadzie, nie? No bo jednak, no chcę, żeby ten budynek też był funkcjonalny, żeby tam jakaś wróżka sobie zamieszkała i mogła sobie żyć, bo to też jest pod rozgrywkę, jakby biorę czasami takie rzeczy pod uwagę, chyba że mi się nie chce, no to wtedy nie sprawdzam, nie? A czasami jest tak, że sprawdzę i też jakby grałam w tym domu sobie sama, bo chciałam zobaczyć właśnie, jak wygląda nowy dodatek, jak wygląda świat, jak wyglądają jakieś tam zadania, czy tam zbieranie baśni, bo jest coś takiego jak zbieranie baśni. Myślę, że większość już zdecydowanie o tym wie, ale ja tylko tak właśnie na ten temat napomknę, bo dlaczego by nie. Zrobiłam też pracownię do takiego majsterkowania, do strugania jakichś rzeźb, czy tam mebli i wzięłam sobie tą właśnie, jak to się nazywa, ten stół stolarski, właśnie wzięłam sobie z tych nagród. No bo on generalnie jest z podstawy, bo jak ktoś sobie na przykład nie zrobił tych nagród i sobie to pobierze, no to raczej będzie ten stół, tak sądzę. Jeżeli nie, no to mu się wymieni, no trudno. Ale w zasadzie wydaje mi się, że nie powinno. Wydaje mi się, że to tak bardziej zadziała, że będzie ten stół, jak ktoś jakby nie ma tego jakby rozegranego, tych całych nagród.
No tak mi się zdaje, że takie coś było poprzednio, że jak ktoś nie zrobił zadań, to potem miał, jak pobrał sobie jakiś dom czy tam coś, to miał jakby te meble z właśnie tych zadań. Tak mi się wydaje, że coś takiego było, ale nie jestem pewna. Jeśli wiecie, to możecie utwierdzić mnie w komentarzu, jak mniej więcej to wygląda. I tak zrobiłam wróżkom grilla, bo dlaczego nie? W sensie wróżki nie muszą jeść, ale no dlaczego by nie? Może wróżka zaprosi swoich simowych przyjaciół, którzy będą z nią jeść. Oczywiście, yes of course. Nie, musi być grill, oczywiście. Ja tym bardziej, że teraz lato, jest sezon, można powiedzieć, grillowy, ludzie kochają grilla, więc niech moi simowie też mają, nawet jeżeli go nie będą używać, to niech będzie, no bo generalnie jak jest ten dodatek i sama gra podstawowa, no to za bardzo nie ma tam takich różnych narzędzi, w sensie różnych takich obiektów, gdzie można sobie wytwarzać te umiejętności. No i pomyślałam, że byłoby tak pusto, więc dodałam też takie miejsce, żeby mogli chociaż mieć trochę jakiejś takiej rozrywki, a nie, wiecie, przymulali cały czas, biegając i śpiąc na dworze przez właśnie ten nowy, jak to się nazywa? Nową umiejętność, bo tam jest nowa umiejętność, gdzie śpi się na ziemi albo kąpie się w bajorkach. Trochę nieco to, no, dziwne, ale spoko. W sensie jakby spoko jest ta funkcja, bo jak nasz sim będzie padał, to on sobie po prostu będzie spał na ziemi. Więc jakby to jest okej, <laughs> tak myślę. No i przechodzimy do pomieszczenia właśnie aptekarza i w tym pomieszczeniu aptekarza mamy trochę tak niebiesko. Oczywiście, że to jest dół, no to tam jest kamień taki wyłożony wszędzie, ale też nie dajcie się zwieść, bo też mamy taką mini szklarnię. Ja tam też położyłam fontannę, bo było kompletnie nieużytkowe miejsce, bo tam coś zrobiłam źle, ale już mi się potem nie chciało poprawiać, bo jestem tylko człowiekiem, absolutnie tylko człowiekiem. No i dodałam oczywiście też jakieś roślinki, żeby to tak wyglądało profesjonalnie, no, że siema gościu, ja jestem aptekarzem i ja tutaj sobie rządzę, jestem simem aptekarzem, więc ja muszę mieć tu roślinki oczywiście. Poza tym, że mamy je na dworze, no to mamy je też w środku i niech będą sobie w środku i zrobiłam właśnie ten też taki duży stół właśnie z tych zadań, gdzie było można sobie odebrać ten stół z tych nagród. No i ja sobie go to tam wyłożyłam, bo on był właśnie taki drewniany i najbardziej mi tam pasował i mówię, dobra, niech będzie, niech sobie stoi, on wygląda bardzo neutralnie w tym pomieszczeniu, nie przytłacza, więc absolutnie niech już tam sobie będzie. I zrobiłam oczywiście biurko, to stanowisko aptekarza, jakieś szafki, że on coś tam ma, nie ma i właśnie jest jak jest. Jakby nie odbyło się też od roślinek ozdobnych na ściany i ja w zasadzie włożyłam je w całym domu, bo wydaje mi się, że skoro są wróżki, to one są właśnie taką z naturą związane i tak dalej, więc w zasadzie niech środek domu też niech choć trochę owijają artykuły jakby <laughs> związane z roślinnością, w zasadzie rośliny same w sobie. No to wygląda przecież uroczo i magicznie, więc niech tak będzie i to mi się bardzo też podoba. W środku właśnie jak są takie magiczne pomieszczenia, mimo że to pomieszczenie nie jest w sensie magiczne, w sensie jest magiczne, ale nie jest do końca realistyczne, tak jakby na przykład sobie wymyślić, że kiedy wyobrażamy sobie jakiś świat magiczny, wyobrażamy sobie zamek na podstawie takich zamków, które gdzieś odwiedziliśmy, czy gdzieś widzieliśmy w filmach, że najpierw jest jakieś tam, nie wiem, wejście, jakiś wielki tron, korytarz, cokolwiek, no to jakby odzwierciedlamy to i dodaję wtedy takie elementy z roślinami, żeby to też wyglądało fantastycznie, bo też mi chodziło, żeby to nie był zamek, tylko taki domek, nie? Jakby dom takiej zwykłej wróżki, która się zaszyła w lesie i sobie żyje sobie spokojnym życiem. Kuchnia jest bardzo mała, no nie musi być duża, bo wróżki nie jedzą. Znaczy mogą jeść, mogą sobie coś zrobić, one się żywią emocjami. <laughs> W zasadzie nie, no w porządku, jakby niech się żywią emocjami. Czy tam potem można sobie rozbudować w drzewku, że żywią się kontaktami z innymi simami, więc jakby jest to okej. Ale no kuchnia nie musi być moim zdaniem duża. No łazienka trochę musi być. Ja zrobiłam ogólnie dwie łazienki, no bo mówię, ten dom jest taki malutki. Więc zrobiłam no łazienkę na właśnie na tym nie na parterze, tylko na pierwszym piętrze, bo się wchodzi oczywiście z pierwszego piętra do domu. I zrobiłam też na samej górze łazienkę i tam się wykąpać można, nie? Tą małą łazienkę, co zrobiłam, no to zrobiłam właśnie po to, żeby wiadomo, jak wróżka ma gości, to niech ci goście sobie po prostu pójdą do łazienki skorzystać, a na samej górze, jak jest taka zwykła łazienka, to niech sobie oni tam siedzą i generalnie biorą prysznic czy kąpiel. W ogóle bardzo lubię ten dywan z tym jednorożcem. W zasadzie tam też są słocze w zasadzie smoka i zastanawiam się, czy jak na tych dywanach są chyba te smoki, no to czy kolejne rozszerzenie będzie ze smokami? W zasadzie nie wiem, ale chyba wydaje mi się, że nie są one z przypadku. Być może są jakąś zapowiedzią, ale no nie wiem, ja w zasadzie nie wiem, ale bardzo mi się podoba ten dywan. W zasadzie on jest piękny. Z tym konikiem czy tam smokiem jest naprawdę bardzo super dywanem. Tak. Też szczerze powiem, nie ukrywam, że z jakimiś szpargałami też miałam problem. <laughs> Czy jest trochę tych szpargałów w zasadzie w tych wróżkach, no ale swoją drogą, no nie jest to jakoś tak, nie wiem, zadowalające mnie te szpargały, bo powinno być ich trochę więcej, bo kiedy patrzyłam z podstawy i nie chciałam dawać jakichś przyziemnych szpargałów, takich, wiecie, bardziej magiczne chciałam lub zbliżone do magii, no to tak trochę mi tego brakowało, tak szczerze. Ale bardzo lubię te grzybki, które są, one są w debugu I też w sumie nie tylko w debugu, bo też są jako półki właśnie takie wiszące też te grzybki i te grzybki mi się też mega podobają, bo ja ich <laughs> użyłam właśnie do zrobienia dachu. Ozdobiłam nimi dach. No i też wiadomo, na tym dachu dałam też trochę roślinności, no bo chciałam, żeby to było wróżkowe, a szczerze przyznam, że bardzo mnie denerwuje właśnie ta nowa aktualizacja, że można coś umieszczać na dachach, bo wcześniej sobie to normalnie podnosiłam na obiekcie, a jednak z tym jest trochę problem i mnie to nieco frustruje, że łatwiej mi było po prostu na obiekcie to podnieść niż jakby wiadomo, no od razu na dach sobie to włożyć i to potem nie chce wejść i to jest takie irytujące, bo jak chciałabym coś koło czegoś, to musiałam naprawdę kombinować, bardzo kombinować, żeby ten dach nie był pusty, tylko żeby właśnie miał właśnie tą roślinność, a nie wiecie, że ma jakieś tam prześwity takie bardzo mocne i w ogóle. No i mnie to tak denerwowało, więc ja sobie po prostu skombinowałam, że wsadzę sobie tam drzewa do góry i szachmat. <laughs> A, dodałam też sztalugę, żeby ci simowie mieli co robić w zasadzie, niż spać tylko na ziemi. Ja wiem, że dodatek opiera się na naturze, na spaniu na ziemi, <laughs> kąpaniu się w bajorkach i tym wszystkim, i aptekarstwie, ale no jednak, wiecie, no też w tym domu, żeby mieli jakieś też przedmioty i mogli sobie zaspokajać jakąś tam zabawę i żeby mógł być artystyczny sim, bo no chyba wszyscy lubią robić jakichś tam kreatywnych takich simów, którzy malują i w każdym razie ja lubię, bo można sprzedać szybko obrazy. Wiadomo, też pokój dziecka musi być zrobiony, no bo chciałam użyć też te mebelki i pobawiłam się światłem jakby w tym pomieszczeniu, w sensie we wszystkich pomieszczeniach, żeby to było bardzo takie fioletowe, trochę niebieskie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczycie zresztą na końcu na zdjęciach efekt, bo zrobiłam właśnie światło właśnie kolorowe i mnie trochę kot tutaj teraz rozprasza, bo tak sobie słodko śpi, głaszcze i mruczy. Jednak gdybyście byli zainteresowani tą budowlą, to oczywiście znajdziecie mnie w galerii pod moim ID Sopelska, albo wpiszcie sobie po prostu hashtag Sopelska buduje, ja nie pamiętam, czy tam użyłam E, czy nie. <laughs> Nie pamiętam, ale generalnie no to hashtag Sopelska, Sopelska buduje lub po prostu wypiszecie sobie właśnie moje ID Sopelska i generalnie no co ja mogę więcej dodać? Życzę Wam oczywiście miłego dnia albo wieczoru, w zależności jak tam u Was jest, kiedy to oglądacie, czy w ogóle oglądacie, no pewnie no nie wiadomo, kto dotrwał do końca. No i powiem Wam tak, no trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, pa!